To ani nie ma kreacji, ani nie ma defensywy.
Podobał się panu ten mecz? No niby z jednej strony można powiedzieć, że o zwycięstwach się nie dyskutuje, wygranych się nie sądzi. No ale jednak ta gra nie była jakaś doskonała w meczu z Walią.
Tak, ta gra nie była doskonała i to moim zdaniem z dwóch powodów. Dlaczego? Dlatego ten mecz, myśmy mówili, że Walia będzie w rezerwowym składzie, że musimy wygrać. Ja nawet proponowałem dwa zero, e, prognozowałem. Natomiast ten mecz był kluczowy moim zdaniem dla reprezentacji Polski. Dlaczego? Bo zwycięstwo praktycznie daje nam utrzymanie w tym momencie w tej najwyższej klasie rozgrywkowej na przyszły sezon, a teraz grając już powiedzmy na luzie, jeśli my zdobędziemy jakiś punkt z Belgią czy z Holandią, to będzie to nieprawdopodobne, jak to się mówi, kop psychiczny w kontekście zbliżających się Mistrzostw Świata, bo wiadomo, że Holandia i, a szczególnie Belgia są najlepsze drużyny na świecie. I tutaj moim zdaniem popełnione zostały dwa błędy. Pierwsze, ponieważ ten mecz był kluczowy, to moim zdaniem nie można było wystawić debiutanta. Dlaczego? No bo wiadomo, że nie wiadomo jak się zachowa, bo w reprezentacji się inaczej gra. No i cóż, i dostaliśmy bramkę frajerską, jeden strzał, jedna bramka i tutaj dużą winę ponosi Grabara, który no źle się ustawił, potem przepuścił tę piłkę i zaczęły się schody. I sprawa druga. My w defensywie graliśmy bardzo dobrze. Cały nasz zespół grał w defensywie, natomiast w ofensywie była e, niepotrzebnie graliśmy znowu w dziesiątkę, ponieważ albo Lewandowski gra sam, tak jak gra w klubie, jako dziewiątka, a nie z jakimś innym zawodnikiem, w tym przypadku z Buksą. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie nie robi się akcji, ci, jak to ja mówię, pomocnicy nie, nie, jakby nie potrafią zdobyć, bo o jednego gra się mniej, nie potrafią zdobyć tej przewagi liczebnej, żeby doprowadzić do sytuacji. To było widać. Te sytuacje, które miał Lewandowski, Zieliński i, i Buksa, no to były takie powiedzmy w miarę przypadkowe. Może pod... dobra była ta akcja Puchacza z Buksem, z Buksą, nie trafił piłkę, ale tam powinien być Lewandowski. Robert z kolei, widząc, że Buksa się nie cofa, yy, cofnął się do tyłu i tak grał ni to, ni to pomocnika, ni to napastnika. I to, to dla mnie były dwa podstawowe błędy. Na mecz, jeszcze raz podkreślam, te wszystkie spotkania musimy to, jakby to powiedzieć, ukierunkować na pierwszy mecz z Meksykiem. Z Meksykiem od, od, moim zdaniem od samego początku powinniśmy wyjść z jedną dziewiątką i grać albo, albo piątką, albo szóstką w defensywie, jeśli będziemy grać trójką obrońców albo czwórką. I ta gra nam najlepiej leży. Nie było tego wczoraj widać. Co było dobre we wczorajszym meczu? Dobre było to, że zagrał selekcjoner szesnastoma zawodnikami. Tak powinno być, bo w Emiratach, przepraszam, w Katarze będzie tam pogoda, wszystko będzie, jak to się mówi, na niekorzyść piłkarzy i te zmiany powinny być już nawet wcześniej dokonane, żeby wchodzić jeden za jeden, żeby się ta gra nie zmieniała, żeby kon- koncepcja drużyny się nie, nie zmieniła.
Bardzo zachęcam Was do wzięcia udziału w naszej sondzie. Jak oceniacie grę, grę Polski w meczu z Walią? Było świetnie, tak sobie, czy, czy szkoda gadać? Na koniec naszego, naszego wywiadu podam wynik tej, tej sondy, a przechodzimy do kolejnych pytań. Zanim jednak do, do pytań naszych widzów, one są najważniejsze, to chciałem dopytać o ten duet napastników, bo wielokrotnie pan powtarzał, że no nie powinniśmy grać dwoma napastnikami, no ale jakoś Paulo Sousa, a teraz Czesław Michniewicz pozostają głusi na, na pana apele i wystawiają dwóch napastników.
No więc jeszcze raz podkreślam, wystawiają dwóch, proszę mi pokazać drużynę liczącą się na świecie, która gra dwoma dziewiątkami. No mistrzowie świata są tutaj przykładem. Albo gra Benzema, albo gra Giroud. W dwójkę nie grają. Oczywiście oni w dwójkę mogą zagrać, jak jest siedemdziesiąta minuta i, i Francja przegrywa. Ale wtedy, kiedy gramy od samego początku, to musimy grać jednym napastnikiem i reszta jest poświęcona na grę defensywną i ofensywną, bo to wiadomo, wczoraj nawet było widać, że przewagę ma słaby, co tu dużo mówić, słaby zespół walijski, bo to byli zawodnicy, ale oni rozgrywali nas w środku pola. I te strzały, które, no nawet te, ta, ta bramka, no była wynikiem tego, że zabrakło zawodnika, bo on szedł, szedł, prowadził tą piłkę z boku, uderzył z kąta jeszcze, bo to po, po, po takim, jakby to powiedzieć, nie, nie, nie ze środka boiska i brakuje jednego zawodnika. Mówię, w kontekście meczu z Meksykiem my, nie tylko w kontekście meczu, wszystkie mecze reprezentacji moim zdaniem, powtarzam, moim zdaniem, nie wiem co zrobi sztab szkoleniowy, powinniśmy rozpoczynać jedną dziewiątką. Poza tym jeszcze raz powtórzę, jak, jak mam te, to, że Robert Lewandowski gra w klubie jako dziewiątka i on się porusza jako dziewiątka.
właśnie w tej strefie dziewiątkowej. A tu nagle jest drugi, obojętne czy to będzie Buksa, czy to Świderski, czy jest drugi i, i Robert co, jeszcze raz mówię, będzie grał cztery i pół?
Ja miałem, ja miałem, panie Janku,
No nie, on musi grać dziewiątkę i na niego te piłki muszą być nagrywane. Ile wczoraj miał Robert piłek?
ja miałem, panie Janku, wrażenie, miałem wrażenie, panie Janku, że Lewandowski momentami to grał jako skrzydłowy nawet. Nawet ta akcja Roberta, kiedy no, tak niewiele brakowało, żeby strzelił gola, sam sobie tę akcję wywalczył, to była też akcja skrzydłem, prawda?
No ale jeszcze raz właśnie podkreślam, myśmy to mówili niejednokrotnie, panie, panie Przemku, że no, <laughs> Robert szuka gry, a Robert nie jest od szukania gry. Ten bajerant, przepraszam, portugalski w pewnym momencie go wystawił z Andorą chyba w pomocy, prawda?
No jak to się skończyło?
I Robert y, przez to stracił bardzo dużo, bo, bo, bo został kontuzjowany, nie grał w meczu, w meczach reprezentacji. No wystawmy Roberta na bramkę, no. On sobie też da radę, tylko po co?
Panie Janku,
Każdy musi grać to, co, co potrafi najlepiej.
Panie Janku, a propos tego, o czym rozmawiamy, Adam Wróbel, nasz widz. Panie Janku, dlaczego nie możemy grać już teraz cały czas tak jak ze Szwecją na jednego napastnika? Za plecami Lewandowskiego idealnie wpasowałby się Sebastian Szymański albo Nikola Zalewski.
Zgadza się. No przecież <laughs> właśnie my o tym mówimy od, od momentu, kiedy, od, właściwie to już za Jurka Brzęczka się mówiło, bo Jurek grał nie tylko dwoma, ale czasami grał trzema dziewiątkami. To jest po prostu no, niezrozumiałe. To jest tak samo, jak graliśmy dwoma bramkarzami i, i nie było tego zgrania między, e, między obrońcą, bramkarzem, no bo bramkarz w tej chwili jest obrońcą, a, a pozostałymi zawodnikami. Przecież to tylko nam to odpowiada. Dlatego mówię, no wczoraj, ja nie wiem jaka, jaka była ten, jakie były procenty, ile procent byli, ale sądzę, że porówno to było piłkarze walijscy i, i nasi, ile procent byli przy piłce. Robert nie może grać jako skrzydłowy. Oczywiście raz może się tam cofnąć, ten, ale on, on cały czas szukał gry. I praktycznie Robert miał, no, asystę miał przy tym, przy tej drugiej bramce, bo strzelił, tam, tam się piłka podbijała i Świderski się kapitalnie znalazł. Ale jeszcze raz mówię, tracimy jednego zawodnika w grze defensywnej i w grze ofensywnej i przeciwnik ma przewagę nad nami w środku pola, kiedy gramy dwoma dziewiątkami. Takie jest moje zdanie. No cóż, selekcjoner i sztab szkoleniowy uznają, uznają że, że gramy dwoma. No to grajmy dwoma. Ja uważam, że jeżeli zagramy dwoma z Meksykiem, no to No to będzie źle.
Karol Chodziński, witam serdecznie panie Janku. Wracając, czy Puchacz i Krychowiak powinni grać w tej kadrze? Bo tak patrząc na wczorajszy mecz, to zrobili wszystko, żeby nie przyjechać na następne zgrupowanie.
No tak, tutaj akurat y, jeśli chodzi o Grzesia, Grzegorza Krychowiaka, grał słabiej. No nie było tego wyrazu. Natomiast Puchacz, on jest ofensywnie dobrym zawodnikiem, ale jeszcze za bardzo, przepraszam, mówiąc tak kolokwialnie, jest elektryczny. On nie ma, on musi złapać to wyrachowanie, to takie kalkul- kalkulacje. A on jak się w pierwszym momencie puści tą piłkę do przodu, to już, to już biegnie. Nie, czasami trzeba oszukać, trzeba, trzeba po prostu trochę pocwaniakować. Oczywiście wczoraj dał chyba dwie albo trzy piłki takie niezłe. Dla, dla Buksy to była kapitalna piłka, ale jeszcze raz podkreślam. Wczoraj, wczorajszy przeciwnik był naprawdę słabszy, jeśli chodzi o indywidualne możliwości. Oni wczoraj tworzyli zespół, nawet że, że, że byli to słabsi zawodnicy, a my tego zespołu jeszcze nie mamy. Nie mamy tego jakiegoś dopracowanego. Bereszyński, no proszę, jeśli Bereszyński, jak przyjdzie Kasz, będzie grał na lewej obronie, no to nie wiem, po co Bereszyński gra tutaj po prawej stronie. No to jest, już w tej chwili muszą być pewne schematy i już w tej chwili musi być pewne ustawienie kręgosłup zespołu. I zgadzam się tutaj z tym, że dla mnie Szymański, Zieliński za Lewandowskim to jest najgroźniejsza, naj, najgroźniejsza nasza, nasza broń. Ale tutaj wczoraj, co mi się podobało, to co zrobił Kamiński, ja tego chłopaka za bardzo nie widziałem, ale to co wczoraj zrobił, jak on pokazał, jak on ma szybką nogę, z kolana strzela. I tę bram, tą, tę bramkę, którą strzelił, to on chciał tam strzelić. On chciał tak zrobić, bo już w Lechu Poznań kilka bramek właśnie takich strzelił. Frajerów zrobił e, w lewo, w prawo, zakręcił tą piłkę i praktycznie bramkarz był bezradny. I tu już jest dla mnie, powiedzmy, Zalewski, e, Kamiński już są tymi zawodnikami, którzy mieszczą, moim zdaniem, powinni się zmieścić w szesnastce. I to jest właśnie sukces.
Piotr Jabłoński, bardziej stwierdzenie niż pytanie. Wczoraj brakowało działu kreacji w drugiej linii. Grali sami defens- w drugiej linii gra, grali sami defensywni pomocnicy i przez to Lewandowski musiał się cofać i rozgrywać.
No to, no to, to właśnie o tym mówimy, no ale nie na tym polega piłka, żeby Robert się cofał. No bo Robert się cofał dlatego, że Buksa się nie cofał, bo Buksa nie ma papierów na rozgrywanie. Ma to Robert, ale my tracimy w ataku bardzo dużo.
I dlatego taki kreatywny Szymański, który potrafi zakręcić, Kamiński, oczywiście defensywny. Najpierw musimy grać z tyłu na zero, a żeby grać z tyłu na zero, to musimy dziesiątką się bronić, oprócz Roberta, który pomaga defensywnej tylko przy stałych fragmentach gry. Natomiast Robert niech sobie chodzi, niech się pałęta po, po, po środku boiska, bo na niego nawet można zagrać jedną jakąś szybką kontrę. Natomiast <laughs> jeśli jednego tego zawodnika brakuje, to ani nie ma kreacji, ani nie ma defensywy. No bo w tej defensywie też jest jeden, jeden Walijczyk był więcej, a w ofensywie y, również mieli przewagę.